Rozmawiasz sobie z kimś na tematy filozoficzne i stwierdzasz, wiesz, pytanie, czy nauka dąży do prawdy, nadal pozostaje otwarte. A twój oponent na to, a więc jesteś religijnym fundamentalistą. A ty na to, nie, skąd taki pomysł? A twój oponent na to, no bo skoro wątpisz w naukę, to musisz być religijnym fundamentalistą. Ten argument oczywiście nie działa, ale to często wykorzystywany chwyt zwany błędem fałszywej alternatywy. Ludzie często odwołują się do strategii, jeżeli nie jesteś z nami, to jesteś przeciwko nam. Takie czarno-białe widzenie świata bywa wygodne, natomiast rzadko kiedy oczywiście świat jest na tyle prosty, żeby tego rodzaju postawienie sprawy i szukanie jednej drogi z dwóch alternatyw było rzeczywiście zasadne. Na ogół prawdziwe twierdzenia kryją się gdzieś pomiędzy, a skrajności nie służą odnajdywaniu tego, co prawdziwe. Dlatego tak ważne jest to, żeby błąd fałszywej alternatywy umieć wychwycić i odpowiednio na niego odpowiedzieć. To znaczy nie wdawać się w wielką dyskusję, tylko zauważyć, że nasz oponent próbuje nas wepchnąć w jedną z dwóch możliwości, podczas gdy tych możliwości jest znacznie więcej. Niejednokrotnie taka argumentacja nie wynika z lenistwa intelektualnego, co jest chyba najczęstszym motywem, ale próbuje nam przykleić czasem łatkę, której my nie chcemy sobie sami nadawać. Weźmy taki oto przykład. Jesteś za czy przeciwko zniesieniu obowiązkowego ubezpieczenia zdrowotnego? Nie no, przeciwko. A więc jesteś socjalistą. Podział na my i oni to najczęstszy sposób identyfikacji politycznej. Na ogół próbujemy postawić taką barierę, aby najpierw ludzi do siebie przekonać, a potem zantagonizować ich przeciwko innym ludziom, tak aby móc zacementować podział i w ten sposób rządzić wedle zasady divide et impera. Ale ponieważ polityki mamy już za dużo, weźmy inny przykład takiego właśnie działania. Lubisz Mortal Kombat? Sam nie wiem. Tak, pewnie wolisz Tekkena. Co można wówczas odpowiedzieć? Człowieku, ja w ogóle nie lubię bijatyk, dawaj mi do tego Heavy Raina. Niestety czasami taki błąd fałszywej alternatywy jest bardziej subtelny i zawoalowany, a przez to trudniejszy do wychwycenia. Dlatego powinniście starać się jak najbardziej wnikać w wypowiedzi rozmówcy i zobaczyć, czy właśnie w taki błąd fałszywej alternatywy nie próbuje was wepchnąć. Weźmy taki oto przykład. Lubisz filmy Marvela? W sumie niektóre to tak. Wiedziałem, że ambitne kino nie jest dla ciebie. Sami widzicie, błąd fałszywej alternatywy jest to dość mocno zawoalowany. Co można odpowiedzieć? Otóż nie będziemy się kłócić, wiesz, niektóre filmy Marvela są ambitne i tu nie ma nic do rzeczy, że ja je oglądam. Należy odpowiedzieć inaczej. No ale wiesz, że można oglądać filmy Marvela i jednocześnie, nie wiem, przeżywać filmy Felliniego. Pamiętajcie, błąd fałszywej alternatywy to jeden z najczęstszych sposobów, aby wepchnąć was do narożnika albo jak to czasami mówimy w filozofii, ustawić was do bicia. Jeżeli postawi się jasną granicę między waszym twierdzeniem a twierdzeniem waszego oponenta, to łatwiej jest was atakować. Jeżeli pokaże się, że zajmujecie pozycję skrajnie przeciwną, a nie jakąś bardziej umiarkowaną, podczas gdy większość z nas właśnie przyjmuje umiarkowane, a nie skrajne poglądy. Jest jeszcze jeden ciekawy przykład błędu fałszywej alternatywy, który pojawia się już w szkole megarejskiej w IV-V wieku przed Chrystusem. Ci z was, którzy tę szkołę znają, z pewnością tego rodzaju błąd również znają. Cóż to za błąd? Otóż to błąd wyrażony tak zwanym pytaniem z pewnym założeniem. Weźmy taki oto przykład.
Dzień dobry, Ośrodek Badania Opinii Społecznej Erystyk. Pytanko mam takie, jak często kradnie pan długopisy w pracy? Częściej czy rzadziej niż raz w tygodniu? Błąd ten opiera się oczywiście na tym, że zadajemy pytanie, na które odpowiedź tak albo nie każe nam uznać założenia, które u podstaw tego pytania stoją, podczas gdy te założenia mogą być całkowicie fałszywe. Podobnie jest na przykład z pytaniem: W takich sytuacjach milczenie jest złotem.
Jesteś za Legią?
W tej drugiej przydają się jeszcze umiejętności sprinterskie. Miało nie być polityki, ale uwaga przedwyborcza. Jeżeli daliście sobie kiedykolwiek mówić, że bycie przeciw wystarczy, aby być za, to jesteście już w narożniku pod nagłówkiem błąd fałszywej alternatywy. Mam nadzieję, że wiecie już, jak rozpoznać błąd fałszywej alternatywy i jak się przed nim bronić. Jeżeli macie jakieś własne przykłady błędu fałszywej alternatywy, podajcie je w komentarzu, podobnie jak wszelkie inne sugestie, pytania i tak dalej. Z mojej strony to tyle. Widzimy się w sobotę. Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć!